To jest Włoski w Podróży, odcinek szósty. Buongiorno! Rozpoczynamy kolejną lekcję w ramach cyklu Mariana Italiana Włoski w Podróży.
Dzisiaj nauczymy się, jak powiedzieć po włosku, że jesteśmy głodni i spragnieni. Zapoznamy się też z odmianą czasownika avere, czyli mieć.
Mam na imię Virginia i będę Twoim nauczycielem.
Jestem Maciej i będę uczył się razem z Tobą. Zanim zaczniemy, nadamy krótki komunikat.
Miło nam poinformować, że do wszystkich dotychczas opublikowanych odcinków podcastu Włoski w Podróży dokładamy odcinki mini zawierające szybką powtórkę wyrażeń, które w danej lekcji pojawiają się po raz pierwszy.
Seria Włoski w podróży w pigułce to cykl krótkich filmików dostępnych w YouTube na kanale Mariana Italiana lub na stronie w w w kropka mariana italiana kropka com w zakładce podcast. Odcinki mini zapoznają Cię z pisownią zwrotów poznanych w kolejnych odcinkach podcastu, a także pozwolą Ci szybko i bezboleśnie powtórzyć wszystkie słówka zasłyszane we włoskim w podróży.
Mamy nadzieję, że cotygodniowe pigułki pomogą Ci, słuchaczko, słuchaczu, w utrwaleniu zdobytych z nami umiejętności językowych. Tymczasem wracamy do podcastu. Buongiorno Maciej.
Ciao, come te la passi?
Non mi posso lamentare. E tu come stai?
Bene, grazie.
Sei pronto?
Sì, sono pronto.
Cominciamo! Pełni entuzjazmu nareszcie ruszamy w drogę. Naszym celem jest Rzym. Błękit nieba nad Krakowem zwiastuje lekki i przyjemny lot. Startujemy.
Sielanka trwa może dwadzieścia minut. Pogoda zmienia się w mgnieniu oka. Błyskawice strzelają, wicher szarpie samolotem raz w prawo, raz w lewo.
Wbici w fotele, przypięci pasami, sztywni z przerażenia, oczekujemy najgorszego.
Nagłe tąpnięcie budzi nas z letargu, który wydawać by się mogło trwał całą wieczność.
Samolot hamuje. Stewardesy, ocierając pot z czoła, dziękują za lot.
Zejściu na ląd towarzyszy niebiańskie uczucie ulgi.
Nie wiem jak ty, ale ja muszę siku.
Muszę iść do łazienki, to po włosku devo andare in bagno.
Devo andare in bagno.
Devo andare in bagno.
Devo andare in bagno.
Mogę też powiedzieć devo andare alla toilette.
Devo andare alla toilette.
Devo andare alla toilette.
Devo andare alla toilette. Okej, jak powiem bezpośrednio, chce mi się siku.
Devo fare la pipì.
Devo fare la pipì.
Devo fare la pipì w dosłownym tłumaczeniu oznaczać będzie muszę zrobić siku. Żeby wyrazić to samo, mogę powiedzieć mi scappa la pipì.
Mi scappa la pipì?
Mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, papà. Mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, mi scappa la pipì, papà. Jakie inne potrzeby możemy załatwić w toalecie?
Może chcieć mi się kupę.
Chce mi się kupę, to po włosku devo fare la cacca.
Devo fare la cacca.
Devo fare la cacca.
Devo fare la cacca. Po trudnym locie z turbulencjami może też być mi niedobrze.
Jest mi niedobrze lub dosłownie zbiera mnie na wymioty, to mi viene da vomitare.
Mi viene da vomitare.
Mi viene da vomitare.
Mi viene da vomitare. Po załatwieniu najpilniejszych fizjologicznych potrzeb, będąc wciąż na lotnisku, pragniemy zaspokoić głód i ugasić pragnienie. Wysłuchajmy krótkiego dialogu.
Hai fame?
Ho una fame da lupi, e tu?
Ho sete, ma non ho fame. Ti va un caffè?
Se non mangio, svengo.
Dialog rozpoczęłam pytaniem hai fame?
Hai fame?
Hai fame?
Hai fame?
Esatto, che cosa significa in polacco?
Significa, czy jesteś głodny?
Dokładnie. Zapytałam, czy jesteś głodny, a ty?
Odpowiedziałem, ho una fame da lupi.
Ho una fame da lupi.
Ho una fame da lupi.
Ho una fame da lupi. Co to znaczy?
Ho fame to jestem głodny. Lupa to wilczyca. Jeśli dobrze pamiętam, w legendzie o założycielach Rzymu, Remusie i Romulusie pojawia się owa lupa, czyli wilczyca, która własnym mlekiem karmi porzucone niemowlęta. Słowo lupa wywodzi się z łaciny.
Możemy je przetłumaczyć także jako prostytutka. Niektórzy badacze w karmicielce Romulusa i Remusa widzą raczej damę lekkich obyczajów niż wilczycę. Okej, wracając do sedna. Ho una fame da lupi to jestem głodny jak wilk.
Dosłownie głodny jak wilki. Czy pamiętasz podobne określenie, w którym pojawiało się da?
Sto da cani, czyli dosłownie czuję się jak psy. Użyliśmy tego określenia, aby wyrazić, że czujemy się paskudnie.
Dokładnie. W naszym dialogu jestem spragniona. Jestem spragniona to po włosku ho sete.
Ho sete. Ho sete.
Ho sete.
Całe zdanie, które wypowiadasz, brzmi ho sete ma non ho fame.
Tak, łącząc zdania, dodaję spójnik ma. Ma to po polsku ale. Ho sete ma non ho fame, czyli jestem spragniona, ale nie jestem głodna. Równie dobrze mogłabym powiedzieć ho sete però non ho fame i wyraziłabym dokładnie to samo.
Ho sete però non ho fame.
Ho sete però non ho fame.
Ho sete però non ho fame.
Corretto. I co dalej?
Ignorując mój wilczy głód, zaproponowałaś mi kawę słowami Ti va un caffè?
Ti va un caffè?
Ti va un caffè?
Ti va un caffè? Esatto. Co to dokładnie znaczy?
Czy masz ochotę na kawę?
Corretto. Właściwie to nie zignorowałem twojego ho fame da lupi. Proponując kawę, we Włoszech najczęściej prowadzę cię do baru, w którym oprócz napojów serwowane są przekąski lub coś bardziej sostanzioso, coś bardziej pożywnego, jak na przykład panini czy kanapki. Zrozumiałam, że jesteś bardzo głodny.
Kanapka na zaspokojenie wilczego głodu. Interesujące. Żeby najdobitniej wyrazić stan tuż przed śmiercią głodową, kończę dialog słowami se non mangio, svengo.
Se non mangio svengo.
Se non mangio, svengo.
Se non mangio svengo. Mówisz, że jeśli nie zjesz, to zemdlejesz z głodu. Po słówku se, czyli jeśli, mamy dwa czasowniki w tak zwanym presente indicativo, w czasie teraźniejszym. Czasowniki mangio, jem i svengo, mdleję. Se non mangio svengo to literalnie jeśli nie jem, mdleję. Czasowniki włoskie użyte w czasie teraźniejszym często w domyśle oznaczają czynności, które wydarzą się w przyszłości.
Aby zaprzeczyć, posłużyłem się partykułą non. W poprzednich lekcjach, żeby powiedzieć nie, używaliśmy krótszego no.
W odpowiedzi na pytanie zamknięte, czyli takie, na które możemy odpowiedzieć tak lub nie, użyjemy słówka no.
Kiedy łączymy partykułę nie z innymi częściami mowy, z czasownikami, przymiotnikami, rzeczownikami, musimy pamiętać, że obowiązuje nas wersja dłuższa, non, czyli non parlo italiano, non mangio.
Non parlo italiano, czyli nie mówię po włosku.
Esatto. Zanim przejdziemy do drugiej części lekcji, proponuję, abyśmy wysłuchali dialogu jeszcze raz.
Mam nadzieję, że zarówno mnie, jak i tobie, słuchaczu, uda się zrozumieć wszystko tym razem.
Hai fame?
Ho una fame da lupi, e tu?
Ho sete, ma non ho fame. Ti va un caffè?
Se non mangio, svengo.
W naszym dialogu użyłam dwóch bardzo ważnych określeń.
Ho fame i ho sete.
Dokładnie. Ho fame znaczy jestem głodny, głodna, a w dosłownym przekładzie mam głód. Podobnie jest z ho sete, które literalnie tłumaczymy jako mam pragnienie. Obydwa te zwroty składają się z tak zwanego czasownika posiłkowego mieć, czyli avere, i z rzeczownika fame sete. Zapoznamy się teraz z odmianą czasownika mieć przez osoby w liczbie pojedynczej i mnogiej czasu teraźniejszego. Po polsku powiemy ja mam, ty masz, on, ona ma. My mamy, wy macie, oni mają. Ja mam już poznaliśmy.
Ja mam to io ho.
Io ho.
Io ho.
Esatto, io ho. Piszemy io ho, ale czytamy io ho, ponieważ h w języku włoskim jest bezdźwięczne. W drugiej osobie liczby pojedynczej ty masz to tu hai.
Tu hai.
Tu hai.
Tu hai. Pytając, czy jestem głodny, użyłaś zwrotu hai fame. Rozumiem, że użycie słówka tu, czyli ty, na początku zdania nie jest konieczne.
Hai fame jest wystarczające. Dodajemy tu, kiedy chcemy wskazać konkretną osobę. Przejdźmy teraz do trzeciej osoby liczby pojedynczej czasownika avere. On, ona ma, czyli lui, lei, ha.
Lui, lei, ha.
Lui, lei, ha.
Lui, lei, ha.
Dokładnie. Lui, lei, ha. I znów on, ona ma, piszemy h, ale czytamy a, ponieważ h w języku włoskim jest bezdźwięczne.
Okej, powtórzę pierwsze trzy osoby liczby pojedynczej. Io ho, ja mam. Tu hai, ty masz. Lui, lei, ha, on, ona ma.
Dokładając rzeczowniki fame i sete, możemy powiedzieć io ho sete, czyli niedosłownie chce mi się pić. Hai fame, jesteś głodny, lui ha fame, lei ha fame, czyli on jest głodny, ona jest głodna.
Brawo! Przejdźmy teraz do liczby mnogiej. Noi abbiamo to my mamy.
Noi abbiamo.
Noi abbiamo.
Noi abbiamo.
Voi avete to wy macie.
Voi avete.
Voi avete.
Voi avete. Czy mogę powiedzieć voi avete fame?
Możesz. Na koniec loro hanno, oni, one mają.
Loro hanno.
Loro hanno.
Loro hanno. Anno to także rok, nieprawdaż?
Anno to zarówno rok, jak i czasownik mieć w trzeciej osobie liczby mnogiej. Obydwa wyrazy wymawiamy identycznie. Istnieje natomiast różnica w pisowni. Ciekawych odsyłam do szóstego odcinka Włoskiego w podróży w pigułce. Przypominam, że odcinki mini można znaleźć w YouTube na kanale Mariana Italiana lub na stronie w w w kropka mariana italiana kropka com w zakładce podcast. A pamiętajcie, aby dokładnie wymówić podwójne N w słowie anno. Jeśli powiemy ano, możemy wprowadzić rozmówcę w niemałe zakłopotanie. Polecam zerknąć do słownika i sprawdzić, co znaczy anno przez jedno N.
I to już wszystko. Na dzisiejszej lekcji dowiedzieliśmy się, jak opowiedzieć o naglących potrzebach fizjologicznych po włosku.
Poznaliśmy też odmianę czasownika avere, czyli mieć w czasie teraźniejszym.
Na kolejnej lekcji udamy się do baru, gdzie zamówimy kawę i kanapki.
Do usłyszenia za tydzień.
A risentirci. Ciao!
Ciao!